Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem KaMaL, a to jest trzeci odcinek z naszej serii Zagrajmy w G T A trzy. E, mam dzisiaj w planie w sumie zająć się tymi misjami dla El Burro. Wyścig. O nie, to jest to!
This is El Burro of the Diablos. You are new in Liberty, but already you are gaining a reputation on the streets. There is a street race starting by the old school hall near the Callahan Bridge. Get yourself some wheels, and first through all the checkpoints wins the prize.
Tak, proste zasady, musimy, moi drodzy, wygrać wyścig. Problem w tym, że mam dosyć wolne auto, bo Patriot to jednak, powiedzmy, no nie jest demon prędkości. <laughs> Także mam nadzieję, że po drodze uda mi się jakąś inną brykę ogarnąć. Chociaż, czy ja wiem, ten Patriot nie jedzie tak źle w sumie. Ten ogier gangu Diablo chyba jest szybki z tego co pamiętam, ale dobra. Eee, walić to... Dobra, spróbujemy. Spróbujemy. Najwyżej jak mi nie wyjdzie, to, e, to po prostu z... ogarnę sobie jakąś inną gablotę, a tymczasem e, lećmy na start. Oni mają chyba same Stingery z tego co pamiętam. Będzie trudno, ale... Infernusy, o cholera. Dobra. Trochę sobie oszukałem. Okej, jadymy! Moi drodzy, oni są co prawda szybsi, ale moje auto ma taką zaletę, że ja mogę ich łatwo spychać. <laughs> Dlatego, e, co prawda, mówię, może Patriot nie jest jakimś najszybszym autem, ale łatwo ich mogę spychać dzięki temu, że właśnie tego Patriota mam, bo on jest ciężki, a e, te Infernusy są strasznie lekkimi autami, one są jak papier wręcz. Tak łatwo się rozpadają, więc... E, ej, kurde, ciśnie ten Patriot. Szczerze mówiąc, ja myślałem, że to auto będzie o wiele wolniejsze. Spoko, jest dobra. Nie ma tragedii, muszę przyznać. Dobrze, dobrze sobie radzimy. Teraz gdzie jest checkpoint? Dobra. Okej. Oczywiście przygrywa nam w tle e, Royce five nine I'm the King. Zarąbisty kawałek. Trochę tego Patriota już rozwaliłem, ale trudno. Nie szkodzi. Ogólnie, moi drodzy, misje dla El Burro nie są obowiązkowe, żeby ukończyć fabułę, ale zważając na to, że mamy je jako, powiedzmy, ikonkę na mapie, to, to je wam pokażę. Nie będę wam pokazywać na pewno misji tych, które nie są oznaczone na, na mapie właśnie. Na minimapie. Bo jeśli nie są, no to wiecie, to tak no... Nie, średnio mi się chce ich po prostu szukać. Zwłaszcza, że... Ojej. Zwłaszcza, że ja mapy G T A trzy no nie ogarniam po prostu aż tak bardzo, nie? Może gdybym był bardziej zapalonym graczem G T A trzy i kiedyś o wiele więcej godzin z tą grą spędził, to wtedy myślę, żebym wam pokazał ym, właśnie te misje, których na minimapie nie widać, ale z tego względu, że ich właśnie nie widać, no to myślę, że mogę mieć dosyć duży problem ze znalezieniem ich. Bo wiem tylko, gdzie jest jedna właściwie taka misja. Właściwie gdzie jest taka jedna budka. Więc no... Oni w ogóle nawet nie wiem, gdzie ci przeciwnicy są, oni mnie totalnie zgubili gdzieś. Ale to spoko, spoko.
Taksówka, wypierdzielaj. Dobra. Durudurudum, durudum, durudum. Dobra, myślałem, że ten wyścig będzie tragiczny, a w sumie jest spoko, muszę przyznać. Nie jest tak źle, mówię. Ja, ja dzięki temu, że mam Patriota, to ich po prostu zepchałem na samym początku i tyle. I oni nie mają już żadnych szans niemalże ze mną. Chyba że ja zrobię jakąś głupotę, mam nadzieję, że nie. No nie, no na razie idzie gładko, muszę przyznać. Ładny drift. Kurde, długi ten wyścig, ile to jeszcze będzie trwać? Ja pierdzielę, ja tu się spinam, normalnie tryharduję. Proszę mi już tutaj skończyć tego wyściga. Dobra, dalej tutaj. I chyba... Wow! Kurde, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Jedziemy, jedziemy. Tam jest chyba już koniec, wydaje mi się. And... Tak, to jest już koniec. Czerwony właśnie oznacza koniec. Dobra, mamy to, moi drodzy, misja zaliczona, super. Wygrywasz uzyskując niesamowity czas. Tak, nieważne, że jest tak napisane. Za każdym razem nieważne, jaki będziemy mieli czas. <laughs> Dobra, także moi drodzy, lecimy od razu do El Burro po raz kolejny. Mam nadzieję, że jakoś się tutaj y, nie wyłożę podczas tych misji, bo jednak nie chcę zapisywać gry, nie żeby... O cholera. Żeby nie tracić czasu, więc y, mam nadzieję, że właśnie te misje nie będą wymagać ode mnie jakiegoś super skilla, bo inaczej zginę i będzie przypał, będę musiał powtarzać te, te misje. Mam nadzieję, że nie. No bo wiecie, mógłbym zapisywać co każdą misję oczywiście, ale to jest takie marnotrawstwo czasu na odcinku, że no nie chcę tego robić po prostu. Dobra, kolejna misja. Przełamać lody. O co w tym chodziło?
I started my exotic entertainment business with nothing but the sizable contents of my leather pants. A gang of no-goods has threatened to remove my starring member if I don't pay them a cut. They threatened the wrong man, amigo. They have a weakness for the ice cream. Pick up the bomb I've hidden in Hardwood, hijack the regular ice cream van on its rounds, and lure these fools to their doom with the jingly jingly. They hide in a warehouse on Atlantic Quay.
No okej, to jest taka misja też już dosyć e, jedna z bardziej kultowych w tej grze. Zabierz teczkę z Harwood. Dobra, jedziemy. No moi drodzy, cóż, no e, całą... Właściwie wszystko z misji ogarnęliście, myślę, e, z tej prostej cutscenki. Także nie muszę chyba nic tłumaczyć. No cóż, no po prostu bierzemy lodziarę i ją wysadzamy i zabijamy mafiozów, tak? No myślę, że sprawa jest prosta. Dobra, mamy to. Odszukaj półciężarówkę lodziarza. Na całe szczęście jest ona oznaczona na mapie. Znaczy na minimapie. E, więc nie będzie problemu z odnalezieniem jej. Jedziemy tutaj. Sean Price leci w radiu. Cudownie. Ale wiecie, ja muzykę i tak mam ściszoną, bo wiadomo, że wam to tłumaczyłem, prawa autorskie i tak dalej. Nie chciałbym, żeby YouTube miał jakieś do mnie dziwne mm, problemy. Chociaż wydaje mi się, że wiecie co, tak swoją drogą, YouTube chyba o wiele bardziej się yy, czepia kanałów większych. Tak mi się wydaje.
No chłopie, stój! Kurde, widzieliście jaki kozak? Walnął mi patriota. Okej, zaparkuj samochód lodziarza na Atlantic Quays, spoko. O nie, przypomniała mi się jedna misja dla El Burro. Ta z... A dobra, nie będę wam spoilerował. <laughs> Tak czy siak przypomniała mi się i się jej boję jak cholera, ale dobra. Nie z tego względu, że... Shit. Nie z tego względu, że jest jakaś tam yy, wymagająca, jeśli chodzi o punkty zdrowia i tak dalej, w sensie, że, że strzelanie. Tylko bardziej... Um... Mm, co ja chciałem powiedzieć? Bardziej jest wymagająca pod tym względem, że to jest czasówka. <laughs> I łatwo ją można zepsuć, ale dobra, to o tej misji będę wam mówić później, kiedy do niej już dojdziemy. Na razie lecimy, moi drodzy, yy, odstawić tą lodziarę. Lodziara dzisiaj brzmi strasznie źle, prawda? Tak, tak dwuznacznie co najmniej. No ale kiedyś to wiadomo, jak się mówiło o lodziarę, to, to było to auto. Chociaż powiem szczerze, że ja z tymi autami, yy, z tym autkiem z lodami nie miałem jakiegoś, jakiejś tam większej styczności nigdy. Nigdy tej kultowej muzyczki nie spotkałem na ulicy. To już chyba nie moje czasy. Dobra. Także lecimy. Myślę, że jak tu się schowamy, będzie w porządku. No i poczekamy, aż oni sobie do tej lodziary przyjdą. Dryn, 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 dryn. Dobra, chodźcie pany. <laughs> Ale będzie kabum! Dawać, dawać. Dryn, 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 dryn. Teraz. Pięknie. Okej, załatwieni. Super. Dobra. O, jeszcze bronię zostawili, jak miło, jak miło, miluśko. Super. W ogóle to jest też ciekawe, że w tej grze, patrzcie, jak ktoś zginie, to od razu robi się obrys z kredy. To jest, to jest fajne, trzeba przyznać. Wiadomo, że to się robi no nienaturalnie, bo to trwa po prostu sekundę po śmierci <laughs> kogoś, ale... Ale fajnie, że jest taki detal, no, tak czy siak. Tu perennial, nie lubię tego auta. Dajcie jakieś inne fury! Cholera, same do dupy auta. No ja pierniczę, no nie będę jakimś vanem jechał, no. Dajcie coś lepszego. Ja pierdzielę, same to takie... Dobra, dawaj to. To jest Moonbeam, dobra. Zapomniałem, jak się nazywa to auto. Ja pierdzielę, to, to... Ani to nie jest demonem prędkości, ani to nie jest jakieś wielce wytrzymałe, ani skrętne. Chociaż nie, w sumie nawet dobrze skręca, no ale dobra, już niech będzie to auto. To tylko wiecie, żeby dojechać z punktu A do punktu B. Mam tylko nadzieję, że następną misją nie jest ta, o której ja myślę, bo ja się załamię. Nie cierpię tej misji, muszę przyznać. Ona jest trudniejsza niż ta kultowa z eight ballem, ale to o tej misji z eight ballem nic też wam nie będę mówić, bo może ktoś nie wie, o co chodzi, więc... No cholera. No nie, no stepujący bracie, utknąłem w słupie. Co jest? Wy... Wyjeżdżaj. Dobra, mamy to. Okej. I gdzie jest ta cała buda telefoniczna? Aha, ona jest, dobra. Jedziemy sobie tutaj bardzo serdecznie. Ja pierdzielę. Okej. W ogóle wiem, że mam te... nie mam też sto H P, ale szczerze mówiąc nie chce mi się regenerować tych trzynastu punktów zdrowia. Dobra, lecimy, kolejna misja, próba ognia. Nie wiem, czy to, czy to jest to? Czy to jest to?
Last night, wrecked it and left it burning. Some of my most precious donkey memorabilia was in the trunk. Real collectibles that are irreplaceable, my friend. I've hidden a throbbing weapon on the edge of Chinatown. Take it and teach these triad vandals to fear El Burro's well-endowed wrath. Arriba!
A, dobra. <laughs> Już wiem, co to jest za misja. To jest w sumie spoko. Tu, moi drodzy, można powiedzieć, że tu będziemy mieli e, do czynienia z taką, jakby to określić, taką prymitywną formą rzeźni, jaką robił Trevor w G T A pięć. Myślę, że tak to można określić. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Jak ktoś grał w G T A pięć, to wie, o co mi chodzi. Shit. Znowu kogoś przejechałem, kuźwa, ci ludzie po prostu mi się pod koła tak pakują. Masakra jakaś. Ale to jest śmieszne właśnie, że w tej grze e, zamiast e, ludzie uciekać mi spod kół, <laughs> to oni się w nie pchają, nie? Pod nie znaczy się. I to tak bezczelnie. Masakra jakaś z tym jest. Dobra. E, teraz tak. Gdzie ja mam się tu udać właściwie? Tutaj chyba to było. Z tego co pamiętam. O tak! I proszę bardzo, musimy zawieźć dwudziestu pięciu członków triady miotaczem ognia. Także no jest grubo. Mówię, to jest taka no... Dobra, tamten się zjara. Okej, ci się też zjarają. Jeszcze nam zostało tylu. Spoko. Mamy nieskończoną amunicję, moi drodzy, tutaj. No mówię, to jest takie trochę jak rzeźnia Trevorem robiona. Także mi osobiście ten tryb naprawdę się podoba. Możemy też tak łatwo dosyć to oszukać, że jak będziemy, moi drodzy, dosyć często obracać kamerę, e, to dzieją się takie cuda. O kurde, auto się podpaliło. Watch out, watch out, watch out! Dobra, jak moi drodzy właśnie będziemy dosyć często obracać kamerę... A nie, nie podpaliło się auto. Dobra. Nie podpaliło się! O cholera. E, do podpalonych aut radzę nie podchodzić, bo wiadomo, co się stanie. E, gdzie ci członkowie triady są jeszcze tutaj? No właśnie. Przed chwilą, moi drodzy, auto dupło, nie wiem, czy słyszeliście. Dlatego tutaj musimy uważać. Policja nas też tu nie goni. Mówię, to jest taka, taka swobodna rzeźnia. <laughs> E, gdzie jest triada jeszcze? Nie mogę ich znaleźć. Triada, where are you? Dobra, tu mam dwóch. Pięknie. Jak widzicie, nie trzeba ich jakoś strasznie długo podpalać. Wystarczy, że oni się e, zajmą ogniem i... Zajmą ogniem? Mówi się tak? Chyba się mówi. Zajmą ogniem i, i to tyle tak naprawdę. Okej, mam jeszcze minutę, a zostało nam sześciu. Także na chillaucie. Jak widzicie, oni też zbytnio daleko nie uciekają. Także też jest łatwo. O nie, broń mi zniknęła. Okej, jeszcze tylko czterech. Proszę bardzo.
Od razu mówię, że ta misja też nie wpływa na nasze relacje z triadą, w sensie oni nie będą nas tutaj za to jakoś tam wielce karać, nie będą do nas strzelać i tak dalej, z tego względu, że jest to misja w pełni poboczna. E, więc... E, więc tutaj nikt nam nic za to nie zrobi. No i proszę bardzo, misja zaliczona, dosyć szybko, łatwo poszło. Jak widzicie, triada nie ma do nas absolutnie żadnego problemu. Dlaczego tu tak ciulowe auta wszędzie jeżdżą, no? Dajcie coś lepszego. O kurde, a jednak nas gonią. O cholera. Dobra, uciekamy, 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 nie! O fuck, o fuck. Klot, wstawaj. Ja pierdzielę. Oj, niedobrze jest, niedobrze jest, jest bardzo niedobrze. Jeszcze ten koleś z autem mi uciekł. Ja pierdzielę, nie wierzę, nie wierzę. Nie, Klot, nie giń. Kurde. Spieprzamy, spieprzamy, spieprzamy. Dajcie jakieś auto! No jest niedobrze generalnie. Kto mnie tu goni? Są auta, są auta! Fast, fast. Klot, szybko. Bier to auto. Dobra. Uff. No jeszcze alarm. Poważnie? Nie dobra, nie mam czasu na pieszczenie się z alarmem. Mnie tu zabiją zaraz. Nie, jeszcze to auto nie umie cofać. Nie, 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 fuck you! Kurde! Co za cwele! Dobra, Klot, uciekamy. Na całe szczęście, jak tylko zaczniemy do triady strzelać, do tych, co nie mają broni, to oni od razu od nas uciekają, więc... Można powiedzieć, że nie jest, nie masz takiej tragedii. Ja pierdzielę, dobra. Moi drodzy, wiecie co, to jest chyba... No co? Czemu całe miasto do mnie pruje? To jest chyba najwyższy czas, żeby wybrać się do szpitala i się zregenerować. Czemu? Czemu do mnie pruje całe miasto dosłownie? Nie wiem, nie wiem. Generalnie tak, gdzie był szpital, to jest teraz pytanie. Bo niestety ma pamięć średnia być. Czekajcie. Szpital był jakoś niedaleko kryjówki. Ja sobie wolę jednak, wiecie co, te dwadzieścia pięć punktów zdrowia zregenerować, bo możemy mieć później problem. Gdzie był ten szpital cholerny? Nie pamiętam, ja pierdzielę, no i to jest właśnie... To jest właśnie G T A trzy, nie? <laughs> Gdzie był szpital? Kurde, a mapy tu żadnej w grze nie ma, no. Tam był chyba gdzieś szpital. Czekajcie. Jakby tu i tutaj? Tak, tu był szpital, dobra. Durudurudum. Nie. Tu nie było szpitala! No nie żartujcie, no gdzie jest szpital? Cholera. No nie znajdę tego. <laughs> Nie pamiętam. No nie wierzę. Nie znajdę tego szpitala. Kurde. A on nie był gdzieś do góry? Nie wiem, wiecie co, mimo wszystko, moi drodzy, ja naprawdę wolę mieć H P zregenerowane. Kurde, przestańcie do mnie pruć! Nie, nie pamiętam, gdzie był szpital. Totalnie. Dobra, walić to w takim razie.
W takim razie nie jedziemy do żadnego szpitala. Tylko jedziemy po misję, trudno, zaryzykuję. W ogóle już mi się auto dymi. Aj, niedobrze jest. <laughs> Jeden. Nie pamiętam, gdzie był szpital, no muszę to ogarnąć koniecznie poza nagraniem. Bo totalnie zapomniałem. To tak trochę niedobrze. Ja pierdzielę. Ale z tego co pamiętam teraz u El Burro będzie taka misja, która nie wymaga ode mnie posiadania dużej ilości zdrowia. A więc możemy ją zrobić. Wielki i żylasty to jest chyba to właśnie.
A thieving opportunist has stolen a van of my latest publication hot off the press.
Tak, to jest to. Ojej.
But that spanked up idiot has left the rear doors open, and now my beautifully produced, tastefully photographed adult literature is being dropped all over Liberty. Take the van and follow that trail of Donkey Does Dallas volumes one, two, and three, collecting it as you go. When you follow the trail to that thieving spankhead, waste him. Then deliver my Donkey Derby to Triple X Max in the Red Light District.
I moi drodzy, cały bajer w tej misji polega na tym, że musimy właśnie jeździć y, tym oto vanem. Tutaj. E, I będziemy na czas zbierać pozostałości tych magazynów właśnie, które wypadły z poprzedniego vana. Jest to naprawdę lipne zadanie, nie lubię tej misji, strasznie jej nie lubię, bo jest to właśnie ograniczone, moi drodzy, czasowo. I z tego co pamiętam, jedna taka kupka magazynów daje nam sekundę.
All units be on lookout for Donkey Swan being dropped in Portland area.
Coś mi się tak kojarzy. A niestety, no widzicie, ruch uliczny wcale nie ułatwia sprawy, niestety. Kurde. Nie lubię strasznie tej misji, naprawdę. To jest jedna z tych, których no mega nie cierpię, ale dobra, no mam nadzieję, że ogarniemy to w miarę sprawnie. Przynajmniej ładnym driftem wszedłem. Teraz chyba w prawo, tak jest. Niestety nie pamiętam tej trasy. No właśnie. Tutaj, dobra. I moi drodzy, dosłownie za moment będzie nam chyba zegar bić, że już mam dziesięć sekund. To naprawdę to zadanie, jeśli nie znacie trasy na pamięć, to to zadanie może wam sprawić nie lada problemy, tak jak mi w tym momencie. Eee, dlatego naprawdę go nie lubię. Bo tu, moi drodzy, no cóż, no, jeśli mówię, nie znacie trasy, to macie problem spory. Jeszcze taki cholerny tir będzie wam przeszkadzać. Może, znaczy, może to nie był tyle tir, co. Ale tu na szczęście mamy prosto, mogę dużo nadrobić. Nie no, jeszcze do mnie prują, no żartujecie sobie? Kurde, ludzie, z drogi, z drogi. No spadłowa, nie strzelaj do mnie. Co za ciecie karmazynowe. Jak będziecie do mnie strzelać, to będę was przejeżdżać, tyle będzie zabawy. Cholera, gdzie teraz? Tutaj w prawo, dobra. Szybko, szybko, kloc, zawracaj, zawracaj. No nie, no nie prójcie do mnie! Głupie cwele.
Ja pierdzielę, czy jednak triada pamięta o tej rzeźni. Także wprowadziłem was w błąd minimalny, wybaczcie. A ja pitole. No dobra, dajemy radę, no nie jest najgorzej. Muszę przyznać, że nieźle się tu spinam w tym momencie, ale... Na całe szczęście nie ma źle. Nie pamiętam, jak długa też jest ta trasa. Niestety. No taksówkarz, no fake taxi, wypierdzielaj. Ech, cholera jest to. Dobra. Tutaj, tutaj. Cyk, fuch, jakoś dajemy radę. Musimy zawsze się rozglądać, gdzie jest następny magazyn. Zaraz po tym, który zbierzemy. Cyk, cyk. Cyk, teraz w prawo. Tutaj, tutaj. Chyba teraz tędy, tak jest. Tutaj. Jest! Udało się, dobra. Ja pierniczę, za pierwszym razem, czajcie to, moi kochani? Za pierwszym razem to zrobiłem. Powiem wam szczerze, ja nie czaję. Naprawdę, kurde, ej, nie spodziewałem się, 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 nie spodziewałem się, że zrobię to za pierwszym podejściem. Mówię serio. Ta misja jest wciul trudna, przynajmniej dla mnie. I muszę przyznać, że w tym momencie mega się zaskoczyłem, że udało mi się to zrobić za pierwszym podejściem. Jestem w szoku, <laughs> że mi to wyszło tak ładnie. No, teraz, wiecie co? Tu jest chyba szpital. Tak? Tu jest szpital. No gdzieś tu był, no. Pamiętam, że gdzieś tu, kurde. Dobra, never mind już z tym. Tak czy siak dojedźmy sobie spokojnie. Tutaj. O, tu mam też regenerację zdrowia, super. Na całe szczęście. No i cóż, moi drodzy, udało się. Dostarczyliśmy magazyny El Burro. Ja pierdzielę, powiem wam, misja jest naprawdę hardkorowa, przynajmniej dla mnie, no tak jak mówię. Tak, i tu sobie będą kupować, kurde, playboyki i inne pierdoły, jakieś tam łysy z Brothers i tak dalej i tak dalej. Specjalnie powiedziałem z Brothers, ale to, to jest taki easter egg dla moich <laughs> znajomych, powiedzmy. Wy, wy tego nie zczaicie. Dobra. Okej, moi drodzy. Misja zaliczona i jak widzicie, misji u El Burro już nie ma. E, także e, ja, moi drodzy, w tym momencie na pewno sobie pojadę zapisać grę, zwłaszcza po tej misji. Jeszcze zarąbiście też, że zregenerowało mi się zdrowie. E, to jest naprawdę świetne, że znalazłem tą regenerację. I pojedziemy sobie, moi drodzy, jeszcze do Toniego Cipriani. Durudurudum, durudum. Tak jak mówię, no w grze zależy mi na tym, żeby właśnie zapisywać jak najrzadziej z tego względu, że nie chcę marnować czasu waszego na odcinku po prostu. Ale myślę, że jeszcze dzisiaj zdążymy sobie zrobić jedną misję u Ciprianiego, także... Oj się, to nie ten guzik. Także mm, myślę, że możemy się jeszcze tym zająć. Także pojedziemy sobie. O nie, to auto nie cofa. Cholera, czekajcie.
Dobra, może za pół godziny wycofam. Uwaga. Uwaga. O, Andrzej. Andrzej, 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 polej. Dobrze, mamy to. <laughs> No to z tym cofaniem to jest masakra. Na szczęście nie ma tego tak dużo aut. W sensie, nie dużo aut ma z tym problem. E, także mm, no nie jest to jakimś ogromnym mankamentem tej gry. Jakoś sobie daję radę z tym brakiem cofania. Dobra, chyba musimy jechać tutaj. Tak jak mówię, jedziemy sobie, moi drodzy, do Toniego Cipriani. Jest to aktualnie nasz jedyny e, pracodawca. Ja pierdzielę. U niego też fajnie, bo się tam Sentinele respią, także będziemy mieli przynajmniej e, fajną brykę. I zobaczymy, co za zadanie nas tu czeka, bo szczerze mówiąc misji od Toniego nie pamiętam zbytnio. Aż tak bardzo. Pamiętam tylko jego mamuśkę, która jest po prostu genialna. Ale dobra, zobaczycie. Zabierz brudy do pralni.
Kid. Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Teach 'em some respect. No son of mine gets up by some triads. Your father, God rest his soul, took no crap from no triads back in Sicily.
Uh, sorry, Ma. Yes, Ma. I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way. Eight Ball can supply you with what you're gonna need.
No i dobra, i w tym momencie, moi drodzy, musimy właśnie jechać do eight Balla, który załatwi nam, znaczy załatwi nam, właściwie da nam e, potrzebne rzeczy. I z tego co pamiętam, musimy właśnie rozwalić trzy ciężarówki triad. Ech. Zaczynają się powoli takie, powiedzmy, bardziej hardkorowe zadania. Ale dobra, mam nadzieję, że mimo wszystko będziemy sobie z tym dawać radę bez większych problemów. Zwłaszcza jak się będę wpierdzielał autem w każdy murek, to na pewno damy radę. <laughs> Dobra. I tu mamy chyba granaty, dokładnie. Muszę przyznać, że granaty w tej grze... Cóż, no rzuca się źle, no nie będę tego ukrywać. Granaty w tej grze rzuca się po prostu źle, ale mam taki plan, moi drodzy, że nie będziemy rzucać tych granatów jakby w te ciężarówki, kiedy oni je prowadzą, tylko ukradniemy ciężarówkę i ją wysadzimy. Myślę, że to będzie dobry pomysł. To jest dobra taktyka na tą misję, ja ją osobiście zawsze stosowałem i działała. Także spoko. Wow. Myślę, że śmiało możemy tak również tym i tym razem zrobić. Tylko uważajmy, gdzie w ogóle. Dobra, bierzemy go. I uciekamy jak najdalej. Najlepiej powiem wam, na teren mafii uciekać. Teren mafii, zaraz wam pokażę, gdzie on się znajduje. On jest dosłownie tutaj. Wjeżdżamy sobie na górę i tutaj już nie ma triady. Oni tu nie podskoczą, bo to jest właśnie już teren mafii. Tu jeżdżą też sentinele mafijne, jak możecie zwrócić uwagę. No i dobra, stajemy sobie gdzieś tutaj. I spadamy!
Kabum! Dobra, zaraz się wysadzi. Tymczasem gościu dawaj auto. Wypierdzielaj, bierzemy autko i jedziemy. Dobra. No i tak, moi drodzy, ja zamierzam przejść całą tą misję. Mówię, taktyka dosyć, no powiedzmy, chyba najprostsza. Yy, bo jakbyśmy rzucali te granaty w jeżdżące te ciężarówki, no to byłoby trudno, nie ma co ukrywać. Dlatego jednak um, zdecydowałem się, kurde, patrzyłem na mapkę. E, dlatego jednak zdecydowałem się na takie posunięcie. Wydaje mi się, że jest po prostu mm, łatwiej. I teraz poczekajcie, gdzie on jest? Kurde, gdzie, gdzie, gdzie ta triada pojechała? Moment. Tutaj, dobra. O ja pierdzielę, jak mną miota. Dobra, dawaj, klodzik, jedziemy. Let's go further. Musimy go zatrzymać. Bo na szczęście na terytorium mafii chyba jedzie. Przynajmniej w te okolice. Gdzie ty jedziesz, chłopie? Stój! Stój, powiedziałem! No i co trąbisz, pajacu? Wysiadaj! Kurde, nie ma. Siup!
Bigger S U V.
Dobra. Zarąbiście, że ta ciężarówka potrafi cofać. To, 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 to się przydaje w tej misji, muszę przyznać. Na szczęście nie mamy też jakiegoś limitu czasowego, więc to też dobrze. I tak jak mówię, najlepiej udać się na terytorium mafii tutaj, wjechać sobie na górę, na ten płaski teren. Gdzieś, nie wiem, no gdziekolwiek tutaj sobie stanąć. Podłożyć i spieprzać! Dobra. Nie, nie! Wow, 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 wow. Jak on by mnie przejechał, to był... Znaczy, inaczej, jak to auto byłoby blisko mnie, gdyby wybuchło, to byłby problem. No i dobra, moi drodzy. Także została nam ostatnia z załatwienia. Deredem, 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 jedziemy sobie po ciężaróweczkę. Powiem wam szczerze, że jak nagrywam odcinki z G T A trzy, to strasznie wolno mi czas leci, muszę przyznać. W takim sensie, że um, niby już minęło dwadzieścia siedem minut, ale ja tego w ogóle... Ja czuję się, jakby jakaś godzina już mi minęła, nie? Nie wiem czemu, nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze. Ale ogólnie no, w sensie naprawdę się dobrze w tej grze bawię, powiem wam tak. Naprawdę się dobrze bawię, póki co nie ma też aż takich trudnych tych misji. Uwaga, bo tu triady są, także spieprzajmy. Dobra, i szybko na teren mafii. Nie, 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 nie! Moi drodzy, ojej, co ja zrobiłem. Jak do nas strzelają, to jest szansa, że trafią w bak. I wybuchniemy od razu, także na to też trzeba uważać, bo kiedyś miałem taki przypał, że właśnie w G T A trzy e, trafili mnie, kurczę, centralnie w zbiornik paliwa i tyle było zabawy. Okej, zaraz wybuchnie i proszę bardzo, misja zaliczona. Ale moi drodzy, e, myślę, że w tym momencie już więcej się bawić w misję nie będziemy, z tego względu, że... Wow! Co to był za błąd? E, nie będziemy się już bawić w żadne misje z tego względu, że powoli nam się kończy czas na odcinku, a nie chcę też jakby, wiecie, zbytnio przedłużać. Wydaje mi się, że nawet to minimalnie mniej niż pół godziny jest ok. Także polecimy sobie, moi kochani, zapiszemy grę i to będzie na tyle.
Ja dzisiaj tak dzisiaj, jeśli mam być szczery, to w tym odcinku zamierzałem tylko i wyłącznie zrobić misję dla El Burro. E, jestem w ogóle w szoku, że e, jedna misja dla Toniego nam się udała, bo szczerze mówiąc myślałem, że właśnie czasowo nam zejdzie tak dużo, e, że nie damy rady w ogóle z- zabrać się za ani jedną misję dla Toniego, a proszę bardzo, jak widać się dało. E, Tam telefon od El Burro dzwonił, bo z tego co pamiętam, jak przejdziemy u niego wszystkie misje, to możemy sobie powtarzać wyścig i pobijać rekordy. Z tego co pamiętam jest taka opcja. E, także to takie info dla was przy okazji. No i dobra, moi drodzy, lecimy sobie, zapiszemy grę i to będzie w tym odcinku na tyle. Yy... Na tym slocie niech będzie. Dobra. No i cóż, moi kochani, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się pewnie jutro, bo dzisiaj chyba wam wrzucę pierwszy odcinek z Uncharted, wydaje mi się. E, także widzimy się jutro w kolejnym odcinku z G T A trzy. Na razie.